Okej, kochani, witam we nowym vlogmasie. Znowu mamy haul, tym razem haul z Lidla. I mamy tak, ayran w stylu tureckim. Bardzo to lubimy, jeżeli ktoś tego nie pił. Orzeźwiający napój jogurtowy jest świetny, na pewno byłby dobry na lato. Ale teraz jest zima, ale taki jest pyszny, taki słony, orzeźwiający. Tego mamy bardzo dużo. Jajka z wolnego wybiegu z Lidla. Kupiliśmy je pierwszy raz, nigdy nie jadłam jajek z Lidla. Kiedyś miałam problemy, przez rok nie mogłam jeść jajek. Po prostu wszystkie jajka, które kupowałam, powodowały u mnie jakieś rewolucje jelitowo-żołądkowe. Schab był XXL za 13 zł. XXL. Polędwica była za 10 zł, taka sopocka 400 gram. Pasztet duta oczywiście. Ser Gouda, jeśli się brało dwa, to kosztował 7,99, a tak to kosztował 9,99, więc w ogóle się nie opłacało ogólnie, bo nie zauważyliśmy, że trzeba wziąć dwa. Ser camembert, bo chciałam pojutrze robić zapiekankę ziemniaczaną z pieczarkami i z camembertem. Jak byliśmy w Lidlu, to kupiliśmy przy okazji też, o, Cien. Dwa są po, jeśli się kupi dwa, to są po cenie, furę wywalił teraz coś. Jeżeli się kupi dwa, to są po cenie 3,99. Jeżeli jeden, to 4,99. Ja kupiłam smoothie do ciała Morela, zawiera peeling bez moreli, naturalny ryż. Chciałam też maliny, ale dobra, stwierdziłam, że najpierw wypróbuję tego. Bo tak bym zapłaciła 7-8 zł, a tak zapłaciłam 5 zł. No właściwie to mogłam kupić, bo to był dobry deal. No ale dobra, najpierw spróbuję takiego. O proszę, Cien. Mieliście to już kiedyś Cien, bo ja jeszcze nie. Przy okazji też w tym za 11,99 LC moc olejków. W ogóle wiecie co, mi się wydaje, że kiedyś to było inne. Bo kiedyś to były 7 olejków, a teraz jest szampon odżywczy z olejkami marula i kameliowym. A kiedyś wydawało mi się, że to są po prostu... No właśnie, moc olejków. Są tylko dwa. Kiedyś mi się wydawało, że 7 olejków wygląda identycznie. Tak czy siak, tamten to był mój ulubiony magiczna moc olejków, jeżeli były wszystkie. Zobaczymy jak ten, bo nam się kończyły szampony. Dlatego Aldek też sobie wziął podróbkę Head and Shoulders z Cien, bo mówi, że bardzo ją lubi i już kiedyś ją używał. Lemon. Ja muszę zobaczyć, jak pachnie. Bardzo ładnie pachnie. Oprócz tego Aldek lubi Oshee Vitamin Water. Słuchajcie, czekajcie, bo tu mi się budzik, w sensie alarm zrobił na co? Na tabletkę. Oshee. No i moja ulubiona woda, która nie ma nic cukru, jest to żywiec z delikatną nutą maliny i cytryny. Zawsze mam z mandarynką i cytryną, nie, z trawą cytrynową i mandarynką, teraz z nutą maliny i cytryny. Też jest bardzo dobra, bardzo ją lubię. Słuchajcie, to był jeden pakunek. Teraz idę po drugi pakunek. Ok, przyszłam z drugim pakunkiem. Dalej ajrany, jest ich 6. Skyr z truskawkami. Drogi ten skyr 2,90, ale bardzo lubię skyr z truskawkami. I skyr islandzkiego typu z jagodami. Znowu ayran.
Papryka była taka za 7 zł. Całkiem nieźle. To nie są te zwykłe czerwone papryki, to jest niby papryka słodka, ale ja ją bardzo też lubię i ta była za 7 zł. Wszystkie te wszystkie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Znowu ayran. I znowu ayran. Kupiłam coś bardzo niezdrowego, czyli małe croissanty sobie za 6,50 do pracy. Nie wiem, to są chyba tylko orzechowe. Tak. Bułki szukamy. Majonez w Lidlu, słuchajcie, jest bardzo tani za jeden. Za ile? Za 11,49 chyba, taki wielki 700. Chusteczki podrożały strasznie, bo kiedyś były po 3,59, teraz 4,60. I co my tu jeszcze mamy? To wygląda, jakby się coś rozwaliło, ale się nie rozwaliło. I tu mamy jeszcze ogórki kiszone z chili, bardzo, Boże, korniszony z chili, bardzo Wam je polecam, ale coś nam się rozlało, wiecie? Nie wiem co. Ayran. Bardzo Wam polecam. Któryś ayran się rozbił, ten. Któryś się rozbił, nie wiem który. Bardzo Wam polecam. A tak w ogóle chciałam Wam powiedzieć jeszcze na temat dnia sokowego. To chciałam powiedzieć? A, i jeszcze kupiłam śmietanę 30 zaraz tym sokowym, żeby zrobić... Co żeby zrobić? No właśnie chyba tą zapiekankę. Tak, i słuchajcie, chciałam Wam powiedzieć o dniu sokowym. Najpierw zaczęłam od tego, że piłam sok pomidorowy z kartonu. Przepyszny jest z Fortuny. Sok pomidorowy pikantny, pokażę Wam. Ten jest po prostu mega pyszny, ja go kupuję w stokrotce. Dobra, dopiłam to. Potem wodę. Potem stwierdziłam, ja już piłam i piłam, że może jednak sobie zjem i uparowałam sobie kalafiora tego romanesco, który ostatnio był w tej Too Good To Go i uparowałam sobie brokuła. No i zjadłam tylko to, bez żadnych przypraw, bez soli, bez niczego. Stwierdziłam, że okej. Potem po jakimś czasie zrobiłam sobie sok marchewkowy w Thermomixie, bo marchewka, limonka i miód. No i też to piłam. Niestety koło godziny tam 18 nie wytrzymałam i zjadłam dwie kromki bardzo ciemnego, takiego czarnego chleba z dużą ilością ziaren. Był to typowo bardzo żytni chleb, ten taki z tych takich, tak długo się nie mieli w buzi. I jego zjadłam. No i właściwie tyle. I czy mi to wyszło? No niekoniecznie, bo zjadłam. Zjadłam warzywa i zjadłam to następnym razem spróbuję lecieć tylko na samych sokach, wodach i herbatce ziołowej. To na razie tyle. Cześć, tak na szybko Wam pokażę, co jeszcze kupiliśmy wczoraj w Już oto ocet. O, co jeszcze kupiliśmy wczoraj w Action i w czym? I no w Action chyba. Kupiliśmy, bo dzieci Altka przyjeżdżają, takie Oreo Golden. To są takie złote Oreo. Sorry znowu, że mam białe, znowu coś tu się narobiło. Oreo Golden, złote, ono kosztowało 7,50, jest duże. I dla dziewczyny, córki, kupiliśmy Unicorn, watę cukrową, słuchajcie. O, to nie wiem, czy to coś widać. O, teraz, no świetna jest po prostu. Taka chyba 5 zł kosztowała. Kupiłam też płyn do płukania Lenor. Słuchajcie, pachnie bosko. Jest to Lenor Lux Gold Orchid. Aha, to chyba tą Gold Orchid już miałam tyle razy, on tak pachnie trochę waniliowo. Kupiłam też sobie takie podkładki na duży stół i takie podkładki na ławę. I teraz myślę, że zrobiłam błąd, chociaż mam srebrne akcenty w domu, to to jest chyba za mocno srebrne. Ale zobaczcie, mam takie pomarańczowe firanki, które mi już w ogóle nie pasują, zasłonki i teraz będę chciała je zmienić na takie białe z kulkami śnieżnymi, więc myślę, że wtedy to może jakoś będzie lepiej pasować. I czy coś jeszcze? Aha, oczywiście jeszcze marshmallow w tym. No i co? I to wszystko już potem dla psa. Aha, jeszcze sobie kupiłam dwie pomadki, które lubię. To jest moja ulubiona pomadka Velvet Matte 500 z Eveline. Teraz na nią jest promocja, jest po 9,99. Widzicie, to ona jest taka brązowa, ja bardzo te pomadki lubię. I mam tą warietę, ona jest teraz też w przecenie za 13. I mam warietę Satin Matte Lip i to jest ta kolor lip, no, satin, nie no jaki to jest kolor, 01, jakkolwiek to brzmi. One są do siebie podobne, ale ja bardzo lubię takie, widzicie, to jest jakby ciemniejsza, to jest jakby trochę jaśniejsza. Ja bardzo lubię w ogóle tego typu pomadki, czyli takie, <clears throat> takie jakie? Takie, no wiecie jakie, takie, no nie mogę się wysłowić, no przecież tamci znowu się biją, ja nie mogę się wysłowić. No, jakie takie? Jak? Słuchajcie, no jakie ja nie mogę się wysłowić. Miód! O właśnie, dobra. I to tyle i witam w nowym vlogmasie. Wiem, że w tych vlogmasach w ogóle nie ma takich rzeczy świątecznych. Jeżeli będzie to szło dalej, to przygotuję się bardziej w przyszłym roku, zobaczymy. Na razie faktycznie chciałam po prostu puszczać filmiki codziennie i to było dla mnie jakby priorytetem, żeby te filmiki codziennie szły. Czyli jeszcze raz witam w nowym vlogmasie, hej i pozdrawiam Was bardzo serdecznie.
No dobrze, ale kto by ci obrobił? No widzisz. No u nas też trzeba będzie się rozejrzeć, ale żywy karp tak tutaj dookoła to był chyba po 28 zł.
32 zł, chyba że.
O, widzisz, to jeszcze lepiej.